Cześć, witam Was. Trochę jest tutaj głośno, dlatego za chwilkę zacznę mówić. A na razie przejdźmy i popatrzcie na te piękne widoki naszego cudownego Gdańska. Tu na samym rogu widzicie basztę kotwiczników, a po przeciwnej stronie żurawia. A my jesteśmy na moście, jakby po drugiej stronie tego mostu. W czasach wcześniejszych była stocznia Lastadia, a było jednocześnie miejsce przeładunku, zwane też łasztownią. E, ale obecnie już nie ma takich, że tak powiem, mm, takiej funkcji nie pełni. Baszta kotwiczników przez pewien czas pełniła funkcję więzienia czy aresztu. No i była początkową jakby basztą tutaj. Widać kawałek muru miejskiego. Przybliżę wam. O, widzicie? Tutaj. I wzdłuż tego ciągu szły również mury miejskie z bramami, z basztami. Teraz niestety już nic tutaj z tych rzeczy nie ma. Zostało to zburzone za czasów zaborów pruskich. Niestety Prusom to do niczego nie było potrzebne. A my zmierzamy w kierunku Mostu Krowiego i Bramy Krowiej. Jak zapewne wiecie, tym mostem pędzono bydło do Gdańska i z Gdańska. Oczywiście teraz widzicie most Krowi na tle przepięknego spichlerza. Notabene w spichlerzu mieści się siedziba zusu Pomorska. No ale cóż, nie można było nadać inną funkcję, no to się tam nadało. Ten most i ta ulica Ogarna, która prowadzi od, przez ten most, przez bramę i tam dalej, miała jeszcze jedną funkcję. To właśnie tędy wieczorem prowadzono Psy, które pilnowały wyspy Spichrzów, ponieważ jakby żołnierzy czy obsady ludzkiej do pilnowania wyspy Spichrzów nie było. Spójrzcie na bramę Krowią. Niestety brama ta wyglądała przed wojną trochę inaczej. Dużo nie ucierpiała w trakcie działań wojennych, ale została zburzona i odbudowana w kształcie historyzującym. Czy jest ładna? Na pewno ładniejsza, gdyby jej... Na pewno jest ładniejsza, gdyby w t-, ładniejsza niż gdyby w tym miejscu bramy nie było. O, właśnie to chciałem powiedzieć. Ciężko mi to wychodziło, ale w końcu wyszło. A my przejdziemy się kawałek wzdłuż Motławy. Motława to, jak zapewne już wiecie z moich filmów, jest to nazwa staropruska. Różni historycy różnie twierdzą. Niektórzy twierdzą, że musiała się kiedyś Gdania nazywać, bo od nazw rzek powstawały nazwy miast. Aczkolwiek e, niektórzy też stwierdzą, że właśnie ta historyczna Gdania była gdzie indziej, że był to Potok Siedlecki. Wówczas ponoć Potok Siedlecki był rzeką żeglowną. Obecnie jest jaki jest i wpływał do Motławy. Wzdłuż Potoku Siedleckiego w tamtych czasach, w czasach pierwszego Gdańska, e, znajdowała się może nie osada rybacka, no ale siedliska właśnie rybaków, polskich rybaków, ale to z drugiej strony części głównego miasta Gdańska. A my idziemy właśnie na ulicę Powroźniczą teraz. Spójrzcie jeszcze na ten widok.
I kierujemy się w kierunku ulicy Ogarnej. Jakby równoległą do ulicy Ogarnej jest ulica Długa. Zapewne każdy z Was szedł ulicą Długą. Także nie musimy już tamtędy iść. Aczkolwiek może się przejdziemy, zobaczę. Ulica Ogarna pełniła funkcję szesnasty siedemnasty wiek. Tutaj istniało właśnie dosyć dużo takich niedużych browarów przy tej ulicy. Także kolejna funkcja tej ulicy. Teraz jest, jak widzicie, ulica ta remontowana. Tu jeszcze zostało właśnie to przedproże, takie jak na ulicy Mariackiej. Tak de facto w Gdańsku wszystkie kamienice miały takie przedproża. One niestety ze względu na rozwój, rozkwit miasta, może nie rozkwit, ale rozkwit motoryzacji, o, może tak, zostały zlikwidowane, by poszerzyć ulicę. Notabene nie wiem, czy wiecie, ale ulica Długa też jeszcze właśnie liczę pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat temu była dostępna dla tramwajów, dla samochodów i można było nią jeździć. Przechodzimy obok miejsca, gdzie został przeniesiony z Gdyni Pałac Młodzieży. Czy dalej tu jest? Czytałem artykuł o tym, że jeszcze poprzedni prezydent, który, z którym wiąże się tragiczna jego śmierć, e, chciał zlikwidować właśnie ten Młodzieżowy Dom Kultury. Czy zlikwidował, nie wiem. Aczkolwiek szyld jeszcze jest, to być może nie zlikwidował. A my idziemy dalej ulicą Ogarną. Ulica Ogarna niestety jest dostępna dla samochodów, tak jak widzicie. Nie jest to, uważam, dobre. Część Starego Miasta powinna być wydzielona i niedostępna dla samochodu, a pod tym miastem, czy przy tym mieście powinny być piętrowe parkingi, na które można, na których można zostawić samochód. Spójrzcie, jaki portal pięknie odremontowany. O.
W zasadzie każdy dom miał taką fasadę, taki portal, żygacze. No obecnie, obecnie w roku czterdziestym piątym, kiedy Rosjanie wyzwolili w cudzysłowie miasto, a może bardziej lepsze słowo jest zdobyli i spalili to miasto i splądrowali, to wówczas po tym roku zaczęto burzyć te właśnie ozdobne fragmenty domów. Te elewacje wszystkie niszczyć. Smutne, no ale prawdziwe. Spójrzcie sobie retrospektywnie w tył, skąd przyszliśmy i w przód, gdzie idziemy. Przy zarządzaniu to jest dobre spojrzeć na cel i na to, czym dysponujemy, co zgromadziliśmy do tej pory. Tutaj ten dom z czerwonej cegły, który widzicie, to w okresie międzywojennym był tutaj hotel, do którego po przybyciu do Gdańska Forster, Gauleiter Gdańska, e, zmierzał. Tutaj miał swoje biuro. W pierwszych momentach stąd zarządzał, później zarządzał z Wrzeszcza. Tam wygonił z posiadłości jednego Żyda, zajął jego posiadłość. Być może zrobię o tym film czy relację, żebyście też wiedzieli, gdzie to jest, jak pięknie to miejsce wygląda. Aczkolwiek teraz pełni zupełnie inną funkcję. Tutaj takie pozostałości właśnie takich ozdobnych rzeczy, portali. A my idziemy dalej.
Uliczkami naszego Gdańska, a konkretniej ulicą Ogarną. Na końcu tej ulicy właśnie było miejsce, gdzie były klatki dla tych psów, które były w czasie wieczoru prowadzone na wyspę Spichrzów, które pilnowały wyspy Spichrzów. I drugi element, który tam się znajdował, to e, siedziba Straży Pożarnej. To dziewiętnasty wiek, Straż Pożarna. Spójrzcie na te piękne miejsca. Warto tutaj na kawę przyjść, warto tu na obiad przyjść i warto pozwiedzać. Jesteśmy tak de facto dwa kroki od ulicy Długiej. Ciekaw jestem, czy Wam się podoba ta relacja. Jeżeli macie ochotę, napiszcie w komentarzu. To jest ta część Gdańska mniej znana, ale równie piękna. A my zmierzamy w kierunku ulicy Długiej. To może pokażę, właśnie w tej części była straż pożarna. Trochę zasłonięty jest ten budynek drzewem, także trochę nie widać tego. A tutaj idziemy ulicą Garbary w kierunku ulicy Długiej. Śliczna dzisiaj jest pogoda. Śliczna na taki spacer. Dziękuję Wam za uwagę. Na tym kończę tę transmisję. Do zobaczenia, do usłyszenia.